Skarbówka upomni się o Twój prezent ślubny wraz z odsetkami. Wszystko przez jeden szczegół, o którym nie wie prawie nikt. Jesteście świeżo po ślubie. Emocje opadły, a przed Wami najlepsza część. Otwieranie kopert. Liczycie kasę. Jest super. Wujek Staszek sypnął groszem, przyjaciele się postarali, a rodzice? Rodzice dali w kopercie tyle, że starczy na wkład własny przestronnej komórki lokatorskiej w nowym bloku. Strach trzymać taką gotówkę w domu, więc od razu wpłacacie wszystko na konto. I w tym momencie nie tylko wy się cieszycie, cieszy się także Urząd Skarbowy i już zaciera ręce. Dlaczego? Bo dla skarbówki prezenty to darowizny, a od darowizn płaci się podatek. I tu zaczynają się schody. Wszystko zależy od tego, kto dał ci prezent. Od znajomych, przyjaciół i dalszej rodziny możecie przyjąć bez podatku tylko pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote. I to w ciągu pięciu lat od każdej z osób. Dostałeś od świadka sześć tysięcy? Płać podatek. A od teściów, zięcia czy rodzeństwa ponad trzydzieści sześć tysięcy złotych. Ale powiecie, zaraz, zaraz, a co z rodzicami i dziadkami? Przecież tu jest pełne zwolnienie z podatku. Pewnie, że jest. Ale jest też jeden kluczowy warunek. To zwolnienie z podatku od darowizny od najbliższej rodziny działa tylko i wyłącznie wtedy, gdy pieniądze dostaniecie przelewem na konto. Jeśli rodzice dali wam kilkadziesiąt tysięcy w gotówce, w kopercie, to zwolnienie przepada i musicie zapłacić podatek. Więc co zrobić? Najpierw poprosić rodziców, żeby wam te pieniądze przelali z własnego konta i zachować sobie potwierdzenie tego przelewu. Potem zgłosić darowiznę do Urzędu Skarbowego na specjalnym formularzu. Można to zrobić przez internet w pięć minut. pięć minut, które oszczędzą wam tysiące złotych i masę stresu. Prześlij ten film znajomemu, zanim wpadnie w kłopoty, a jeśli sam masz wątpliwości, czy działasz zgodnie z prawem, odezwij się. Moja kancelaria pomoże Ci uniknąć kłopotów i załatwić wszystko legalnie.